Włączyłem szybko nagrywanie, bo pokazano się komunikat z pracy od Reni. Renia znajduje błąd w spisie inwentaryzacyjnym, ale jego poprawne poprawienie będzie oznaczało wydanie dodatkowych pieniędzy. Czy Renia powinna powiadomić o tym swojego szefa? No oczywiście, że tak. Renia zgłasza problem szefowi. Okazuje się, że szef sobie przypisał zasługę rozwiązywania problemu. Renia nie zostaje wspomniana w raporcie końcowym. Cóż. Także wracam do was za chwilę. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims Historie z życia wzięte. Renia wraca z pracy, jak przed chwilą mogliście zauważyć, o, awans dostała, pomimo tego, że jej się coś tam nie udało przed chwilą. A więc tak, Renia awansuje na stanowisko asystentka, więcej pracy za niewiele większą pensję. Praca asystentki oznacza liczne obowiązki. Jeśli będziesz dbać o to, by szef był zadowolony, możesz spodziewać się rychłego awansu. Renia pracuje teraz w godzinach od 9 do 15, zaczynając od zaraz. Renia zarabia dzisiaj 350 simelonów i otrzymuje premię w wysokości 700. Dobra, Renia wróciła. Przebieramy się, jedziemy z tym Maćkiem na to miasto, no nie? Muszę wrzucić bla bla bla. Wskazówki, zadzwoń po transport, a potem ten. Zaproś Sima, ale to gwiezdną kafeterię. W Boru i wybierz gwiezdną kafeterię i rynek, okej. A nie, nie, nie. Bo to trzeba ten. Zadzwoń usług... Nie, czekajcie, jak to trzeba zrobić. Zaproś Sima na parcel publiczną. Dobra, zadzwoń. Transport. I zaproś Sima na publiczną parcelę. I gdzie? Gwiezdne coś tam było, nie? Gwiezdna kafeteria.
Oh, Mara.
To miło z twojej strony, że mnie zapraszasz, tylko się przebieraj i zaraz będę. No, no. I gwiezdna kafeteria.
Haba Solamon. Ashduba Hirmo Evla.
Hiumul.
Bro.
Taksówka zaraz po ciebie przyjedzie. Okej, spoko. To poczekaj przed domem. Boże, co tak lecisz? W sumie zanim ta przyjedzie, to weź pościel w łóżko, bo jak ciocia wróci niespodziewanie, to zobaczę. Rynek miejski i gwiezdna kafeteria. Bo, ale jest mało tych tutaj parcel publicznych. Znaczy może jest ich więcej, ale wiecie, tylko te są odblokowane do tej historii na przykład, no nie?
Jedź, Renia, jedź. No wiem, że marzysz o awansie, no ale ty już dopiero co go dostałaś. Co ty chcesz? Bar w cenie co najmniej 1000, chcę to mieć. No już, chyba ci coś boli. Wczytywanie. Rynek miejski i kafeteria. Gwiazda kafeteria. W ogóle nagrywam 3 odcinki z rzędu, żeby mieć w zapasie, bo za niedługo wyjeżdżam. Też do tego, jeśli coś pisaliście w poprzednim odcinku i ja się do tego nie odniosłem do tej pory, to przepraszam, ale nagrywam jeden po drugim odcinek. Dobra. Może przed kolacją Maciek zagrałby ze mną w szachy. Byłam w liceum kapitanem drużyny szachowskiej, wow. Ale dam mu fory. No, no. To spoko w sumie.
SFU, SFU, na, Siva?
To ćwicz.
Uwe.
Szachmat, panie Kowal. Dobra, już grasz. Zaproś. Naprawdę będzie z nim w szachy grała. W ogóle jest tu jakaś restauracja? A, jest tu. Super kucharz. A, tu jest kucharz, dobra, bo chciałem mówić, że ona jest super kucharzem, ale ona jest kelnerką z tego co widzę.
Much
Stalowa siłownia. Też nawet ładnie wygląda ten budynek. Może zbuduję replikę w The Sims 4. <laughs> Ale nie, bo naprawdę mi się tu te budynki podobają. W ogóle mi się naprawdę domy w The Sims 2 podobają i w ogóle. I też tak jak mówiłem, zapachy dobiegające z kuchni są tak zachęcające. Lepiej usiądę z Maćkiem przy stole, zanim go zjem z głodu oczywiście. No, no. W ogóle, wracając do tego, co mówiłem wcześniej, to mi się domy naprawdę podobają w dwójce i w sumie jak je buduję w czwórce, to one też spoko wyglądają. Myślę, że ona śpi. Także ja lubię budować to, co jest na przykład w starszych częściach w czwórce, nie? Bo lubię. <laughs> Fajnie, fajnie to wygląda. Też lubię budować w Simsach czwórce.
Rajapa. Falatib.
Ty jesteś z nim przy tym, więc on teoretycznie się powinien tutaj dołączyć. Bo jesteś z nim w grupie.
Zawołaj go.
Rajapa. Falatib.
A nie, dobra, on już tu idzie.
Charfum Pume.
Sylwia Kudłacz. A tu kto idzie? Amanda kto?
Mushkaviz.
Smuga. No, no. A naszą kelnerką będzie Janinka Osoba. Piękne nazwisko.
It was it
Dobra. Zamów dla wszystkich.
Brogan.
Albo nie.
Iplu.
Danie dnia. O, każdy dostanie to, co lubi.
Derby is to Kremlet is to Trom.
Kraken, Sabala, Preg.
Oh, Shema. Nabisco. Yeah. Mushakamene.
Albo to nie może z nim tak gadać przez telefon, no to nie ta część. <laughs> Fajne są te stoliki, to chyba nie ma takich w normalnej części Simsów. On coś gada, a go nie słychać, mam wrażenie, że mu się coś zepsuło.
Honatene.
A nie, dobrze, że słychać.
Tada. Uh-huh. If Jabin Jabalakinu.
Czemu on nic nie dostał?
Uh-huh. Twacknad. Frabs.
Czyli rozumiem, że on nic nie dostanie. Mhm.
Oh.
No weź jedz.
What's that?
Aha, chyba coś nie wyszło. Aha. <laughs> No spoko. Tylko czy mi się to zaliczy?
Keshwa.
Ej, no co jest? Przecież jestem z nim w grupie.
Issa. Koshmala.
Chodź, czy zamów dla wszystkich hamburger.
The pan.
Nie rozumiem.
The Pipwan.
Przynieś mi te hamburgery, no już. Ona się zaraz zesika. No szybciej nam to przynoś. Ja pierdniczę. No idź! No. Dobra, wiecie co, bo chyba się coś zepsuło. Weź zapłać ten rachunek.
I naciśnij sadza mnie jeszcze raz. Aha. Dobra. Czyli nic się nie zepsuło. Kolacja była przepyszna. Nie wiem, czy sprawiła to atmosfera, czy jedzenie, ale mam ochotę na słodki deser i mam na myśli Maćka. Pocałunek z Maćkiem będzie idealnym zwieńczeniem tego wieczoru. Mam tylko nadzieję, że nie jestem zbyt śmiała. No, nie wiem, bo jak na razie to trochę śmierdzisz, czyli rozumiem, że romantyczny pocałunek. Ale ty jeszcze nie masz z nim takiej interakcji, więc trochę z nim poflirtuj. A nie, tu jest pocałunek, pierwszy pocałunek. No dobra, można z nim poflirtować jeszcze. Czy jak to będzie tak! Jak będzie pierwszy pocałunek, to będzie ten filmik, ale bardzo lubię te filmiki w Simsach dwójce. No, zauroczyła się. O.
Gabla.
Te filmiki są super w Simsach dwójce i zawsze mi się podobały. I w sumie żałuję, że nie ma ich w kolejnych częściach Simsów.
Ah. Oh.
W ogóle mam wrażenie, że ten film był dziwnie głośno. Co, majty ci spadły? Wow. Aha. Coś się zepsuło.
Uh-huh.
Reniu, przyniosłem ci różę, jest niemal tak piękna jak ty. Świetnie się bawiłem. Ach, cudowny pocałunek i piękna róża od tak przystojnego faceta. W tej chwili nawet nie pamiętam, jak mam na imię. Chyba powinnam wrócić do domu, też tak myślę. Wrócimy do domu, a tam będzie ta, nie? Już rozdział trzeci. Randka z Maćkiem była cudowna. Pojechaliśmy do gwiezdnej kafeterii, gdzie spędziliśmy przepiękny wieczór. Graliśmy trochę w szachy i zjedliśmy kolację w restauracji, a potem Maciek zaprosił mnie na deser. Francja, elegancja, <laughs> haha. Ale to zabawna, Renia. <laughs> Ta. Teraz ona wróci do domu i będzie 14, nie? I będzie cała zmęczona.
Ashaduba.
I osikana, i higiena spadnie i wszystko.
Bro. Hey, Vlada.
A dobrze, że tutaj nie zaczęła śmierdzieć, bo jakbym miała się z nim całować, by śmierdziała. To Maciek by cię nie zechciał. No wiem, że chce ci się sikać, no ale tu nie ma chyba kibla, no nie? A nie, są. Ale pewnie zaraz taksówka nadjedzie.
Mm-hmm.
Gdzie idziesz? Dobra, to już idź sikać jak chcesz.
Ah.
Aha, czy jednak jedziesz do domu najpierw?
Moshe.
Rodzina Sianko. Wczytywanie. W ogóle nie rozumiem tego, bo to jest niby ten pasek, że on się wczytuje. Tak jakby. I on jedzie do końca i wtedy się cofa. Nic w sumie nie rozumiem. Chociaż teraz to było tak, jak powinno. Randka była perfekcyjna. Niech mnie ktoś złapie, gdy zemdleję z zachwytu. O! Gratulacje, odblokowana została historia Wincentego. Teraz w menu głównym dostępne są obie historie. Historia Reni to tylko początek. Spróbuj się odwiedzić także Wincentego. O Jezu, myślałem, że telefon mi zaraz poleci. Odwiedzimy Wincentego później, tylko najpierw skończymy tam historię gro.
Woohoo. Rima.
Skorzystaj.
Seeking.
W ogóle trzeba to wszystko poczyścić, Renia, ale wiesz co, to najpierw skorzystaj tu i weź prysznic i później będziemy czyścić. Albo wiesz co, ty najpierw zrób. Zaparz kawę. Idź sikać.
Rima. Seeking.
Idź sikać. Już się wykąp, jak tu jesteś i później sobie wypij tą kawę. Czy ty jutro idziesz do pracy? Tak. O, trzeba się kreatywności pouczyć. Dobrze, że przyjaciół nie trzeba zdobywać. Czas na picie. Jak Renia pije kawkę, to ja się napiję wodę. No bo też się tam napijcie, czego chcecie. Nie wnikam. No. Ale byś to mogła ten... Weź jeszcze jedną szklankę wypij. Ale dobra. Nieważne. I ćwicz malowanie, bo trzeba się tę kreatywność podnieść. A w sumie nie ma żadnego instrumentu w domu, no nie? Nie. Ciotka Charlotte nie jest aż taka szalona. No więc pomalujemy. Na łonie natury. Patrząc na dom Maćka. Jeszcze pomyślę, że go podglądasz. Wow. Mi się zepsuło coś. Bo ogólnie myszka mi przyszła do pulpitu, bo ogólnie to nie wiem czemu, ale włączyła mi się ta gra w oknie, ale w sumie może być spoko. Znaczy jest spoko, co z tego, że mi się otworzyła w oknie, bo i tak mam rozdzielczość 1366 na 768, więc jakby była na pełen ekran, to ja bym widział ją bardzo rozciągniętą i wiecie, napisy by były takie niewyraźne, więc no.
Więc mi to nie przeszkadza, że jest w oknie. Bo nie ma tutaj jeszcze niestety rozdzielczości 1920 na 1080. Znaczy podejrzewam, że szłoby to zmienić, wiecie, w tam rejestrach gry i tam w plikach. Tak jak da się to zrobić w Simsach dwójce. Zwykłych. Ale do Simsów dwójki zwykłych da się podrosać tata? Tak. Do zwykłych Simsów dwójki jest taki osobny program, gdzie on sam wszystko ustawia. I wiecie, i te cienie mogą być na 100% i w ogóle, żeby, wiecie, nie było tego cienia. O Jezu, ja się wystraszyłem. Ale z tego, co zauważyłem, to tutaj znaczy ten program nie widzi The Sims Historie z życia wzięte. Więc no cóż, mamy taką rozdzielczość, jaką mamy. Także... A nie, automatyczne przełączanie wszystkie światła. Także no, tak to wygląda. Dobra, ja robię cięcie, widzimy się rano. Znaczy jak ona wróci z pracy. Także widzimy się jak po 14 jak Renia wróci z pracy. Dobra, ja już wracam, bo Renia za chwilę będzie wracała z pracy. I ktoś do nas dzwoni. Ale już przestał. A nie, dzwoni nadal. Może ciocia dzwoni. O, kolejny awans, szybko. Renia awansuje na stanowisko koordynatorka. Chociaż nadal harujesz jak wół, a godziny pracy są koszmarne, dostają znacznie lepszą pensję. Dzięki kreatywnej pracy nad projektami może zwrócić na siebie uwagę przełożonych. Renia pracuje teraz w godzinach od 9 do 15, zaczyna od zaraz. Renia zarabia dzisiaj 425 simoleonów i otrzymuje premię w wysokości 850. No to już nawet sporą sumkę mamy. No weź jeszcze odbierz ten telefon, bo on dzwoni od jakiejś, nie wiem, 11. Kto to?
Ah, Imma Ooh, Lamb. And Robert Solaman.
Nie lubisz astronautów?
Duba.
A, nie widziałaś nigdy, tylko widziałaś w telewizji. Znaczy, w sensie na żywo nie widziała astronautów, ale widziała ich na żywo. Czy to jest coś związanego z rozgrywką? W sensie z historią? Co w ogóle jest?
Ah.
Darek Kupy. To jest ten chłopak, nie? Cześć Reni, usłyszałem od naszej wspólnej przyjaciółki, że jesteś w mieście. Wspaniała wiadomość. Słuchaj, może wpadnę do ciebie około 20 i pogadamy. A może zjemy razem kolację, co ty myślisz? No spoko.
Nawet nie dał mi zadecydować. Tylko sam się wprosił. Cóż mogę powiedzieć? Dźwięk jego głosu przywrócił wiele wspomnień. Zdaje się, że dziś wieczorem muszę coś ugotować, ale ledwie potrafię zrobić tost. Zrobiłaś wcześniej spaghetti. Żeby nie dowiedziała się o tym straż pożarna. Muszę poczytać trochę książek kucharskich, inaczej będzie potrzebna jeszcze pogotowie. No tak. No dobra, wiem. Ale dzwoni jeszcze telefon. Aha, już przez to po prostu się coś zacięło. Weź prysznic, w ogóle w międzyczasie jak Renia wstała, to umyłem wannę i toaletę. Dobra, co ty chcesz? Osiągnąć 4. poziom, tak? A, to spoko. A to muszę oglądać? Aha, czyli to już wolę przeczytać tę książkę, bo jeszcze się okaże, że coś źle zrobiłem. Dobra, Renia, weź szybciej, bo on o 20 będzie. No, w sumie nie zostało ci się dużo. Ach, zeszklić dymkę, teraz rozumiem. Mam nadzieję, że Darek jest przygotowany na kulinarny festiwal, o której miał przyjść? A tak, o 20. No, no. Już nie udawaj, że nie wiesz. Weź podkładaj te książki, bo tu masz też jedną i ten... Skorzystaj jeszcze zanim on przyjdzie i weź nakarm rybki. Może byś zaczęła już tak w sumie gotować? A nie, bo ona przyszedł... No w sumie 19 jest. Poglądaj telewizor. Boże, co ty masz z tymi rybkami, że co chwilę do nich patrzysz? Rybki żeś w życiu na oczy nie widziała, kobito, czy co?
Hoptang. What is them? What am them?
No, przyszedł. Mogę nacisnąć G? Uuu, działa.
Lo, Brennan.
No siema, siema.
Blue
Boże, szybko zaczął gadać. O, no, cmok, cmok. Jakie masz z nim relacje? O Jezu, 67 na 41? Ach, zapomniałam, jak Darek całuje. Może pocałuję go naprawdę namiętnie. W końcu minęły zaledwie 4 lata od czasu, gdy chodziliśmy ze sobą. To tyle co nic, ale przecież chciałaś z nim... O, nie rozumiem. Czyli rozumiem, że chcesz go pocałować, tak? A ty jesteś głupia.
Oh,
Bo nie rozumiem jej, bo najpierw mówiła, że Maciek się jej podoba i już nawet ma z nim, wiecie, zauroczona nim jest, a teraz on przyszedł i co? Miała się pocałować romantycznie, a bo jak nacisnąłem zły ten, nieważne.
Yeah, no.
Jakby to Maciek zobaczył, wiesz co?
Ach, było miło, coś mnie jednak dręczy. Formalnie biorąc... Co? Formalnie rzecz biorąc, nie chodzę z Maćkiem, jednak się spotykamy. Mam wrażenie, jakby coś mnie zmuszało do kontynuacji tej randki z Darkiem. Może nie powinnam się temu opierać. Weź, kobieto. Przestań. Wyjdź. O, idą. <laughs> Ale może byś coś ugotowała? Tak, oglądaj sobie, jak gra. Dość wspominek, lepiej zajmij się kolacją, zanim Darek zacznie kręcić nosem na tam. Bo to kobieta w sumie, nie? Gotuje ta. A w sumie nie zjedz, tylko w sumie podaj, nie spaghetti, weź zrób. Bo to przecież kobieta w kuchni ma siedzieć, a mężczyzna? No proszę, bawić się tylko. No, nie. Może by ci pomógł w tej kuchni, tak? Znaczy wiem, że to nierealne w Simsach, no ale... Wiecie, nie? Tak mówię tylko. Ten dom w sumie też spoko wygląda, chyba też go zbuduję w Simsach 4. <laughs> Zaraz ogólnie, nie? Zbuduję wszystkie domy z wszystkich części, nie? I co ja będę na końcu budować. Tylko weź, wiesz, Renia pożaru, nie spowoduj. Nie umiem się wysłowić.
Ooh, Malazasa.
No, podaj.
Ozi voted.
Możesz go zaprosić do jedzenia, czy coś? Czekaj, zaproponuj. Nie, dobra. Może sam przyjdzie. Okej. Czy jednak nie?
Ozi voted.
Aha, bo to trzeba zaprosić do stołu, ja pierniczę. To weź to też posprzątaj, przecież zgrubniesz, Renia. Zaproś do stołu gościa, chyba że nie będziesz jadła po prostu. Aha, no spoko, czyli on po prostu je. Zaproś do stołu gościa. Dlaczego to się nie chce ten? Ej, Renia, <laughs> wstawaj. Czego to się nie chce zaliczyć? Zacznij przyjąć do posiłku, klikając na lodówce, gdy jedzenie będzie gotowe, kliknij na talerz i zaproś do stołu gościa. Nie wiem, o co chodzi.
Oczarowuje mnie. Ej, bo już jest 12, no... A nie, bo wolne jest, dobra, nieważne.
My heck.
Dlaczego ja się muszę uczyć? O Jezus, kreatywności.
Usi.
I też weź talerz i jeszcze raz nim zjedz. A jak mi zgrubniesz... W sumie nie ma tak aż tak źle.
Ufta Twala Ibo. Rasso. Mm-hmm. Norg. Afabadim. Sunamatran Fraz. Ifraz Growl.
O. Coś takiego. Kolacja była doskonała, skoro nawet mnie smakowała. Nie sądziłem, że tak się objem. Darek będzie musiał mnie wynieść. No dobra, to kiepska wymówka, by wskoczyć w jego ramiona. Tak czy inaczej idę na całość. Idiotka. Gdzie to jest? Nie zawołaj. Tylko obejmij, rzuć się w ramiona. O, tak to było. Renia!
Oh, digging.
Nie sraj na nagraniu, proszę. Ludzie cię oglądają. I Darek cię pewnie słyszał.
Oh, Buttercup.
Reni, kupiłem to wczoraj, bo myślałem o tobie, chociaż... O tobie. Chciałbym, żebyś przyjął to jako prezent powitalny. Co mi kupił? Lustro niewinne. Pokaż, jak wygląda. Brzydkie. Ale w sumie ta ramka... Nie, brzydko to wygląda. Dobra, powiesimy to lustro w pokoju gdzieś, nie wiem. O, to nawet jakiś plakat mamy. Albo może u ciotki w pokoju powiesimy, niech ma kobita. No to jeszcze kwiatka. Albo nie, ja w sumie dam to lustro do siebie. Dobra, niech tu wisi. A kwiatek? Gdzie mam kwiatka? Dobra, tu sobie przy łóżku postawię. A, ups, nie to. Ach, jak miło z jego strony. Myślę jednak, że jest nieco za wcześnie, żebym znowu poczuła coś poważnego do Darka. Muszę dowiedzieć się, jak zareaguje Maciek. Po co chcesz wiedzieć, jak zareaguje Maciek? Posprzątaj. Po co chcesz wiedzieć, jak zareaguje Maciek, skoro chcesz niby być właśnie, znaczy no w sumie zauroczenie jest między wami, więc nie wiem dlaczego z tym Darkiem ty coś kręcisz.
A bo wiesz co, pogrę sobie w SSX-a trochę. Chwilę. Rozdział 4. Ten dzień był trochę dziwny. Odwiedził mnie mój były chłopak Darek, Kopytko. To miły facet, ale jestem ciekawa, jak bardzo zmienił się od szkoły. Muszę z nim postępować ostrożnie, bo nie chcę popsuć tego, co jest między mną i Maćkiem. Z drugiej strony dowiedziałam się, co to znaczy zeszklić dymkę. Aha, no spoko, spoko. Teraz z ciebie taka Magda Gessler, rozumiem. Zepsułaś komputer. To jak już tu jesteś od razu, to weź usługi. Majster. Może byś po prostu cioci kupiła nowy komputer, co?
Duba Hermo.
Dobrze, dobrze.
In my
Będziemy, słuchajcie, kończyć ten odcinek już dzisiaj, bo trwa 28 minut. I w sumie powiem wam, że tyle wystarczy na odcinek. Ostatnie dwa też były po 30 minut, więc w sumie 28 to spoko. A więc tak, ja już kończę gadać, bo boli mnie gardło, zaczyna mi boleć. <laughs> Renia się kąpie, zaraz idzie spać i my też kończymy. Wiesz co, ciotki nadal nie ma, weź ty się wyśpi u niej w łóżku, później pościelisz, żeby nie było, że spałaś u niej. Także wiecie, idziemy spać. Znaczy Renia idzie. Znaczy wy też możecie iść spać, nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Także co? No zobaczymy, jak się ta historia potoczy dalej w kolejnych odcinkach. Ja jakoś, nie wiem, jak grałem kiedyś, to jakoś na tym momencie właśnie skończyłem grać. Może troszeczkę dalej. Na pewno nie grałem do końca. Także co? To by było na wszystko, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się i cześć!